O, to ja. I to jest moje garderoba. Tutaj są moje truskawki. I tutaj to ja, Therapeutic Mama. Ta nowa ja. Cześć kochani. Dzięki, że jesteście. Jestem na planie moje nowy program, który zaraz się pojawia na Polsacie Cafe. I na razie nic o tym nie powiem, bo ja po prostu tak się gubię, tak się mylę z tych wszystkich pozwolenia, czy mogę teraz coś powiedzieć, kiedy puszczę ten vlog, ja nie wiem, ale możecie oglądać, kiedy powiem. <laughs> O, jejku. O, okej. Zaraz będą mi wołać do pracy, ale chciałam troszeczkę z wami rozmawiać o efekty moje warsztaty o traumy. Cześć, kochani, Therapeutic Mama tutaj. Jesteśmy teraz w Bratysławie. Będziemy przepracować nasze traumy. Jakie skutki, jakie zyski są z tym, że wchodzę w głąb siebie, nie w piersi, tylko tak w głąb tutaj, do siebie i odnajduję różne emocje, różne traumy i kim teraz powstałam. Czuję się nowa, urodzona. To jest mój drugi dzień na planie. Pierwszy dzień, czyli pilot, było tuż przed ten kurs trauma. Teraz mam drugi dzień po kurs traumy. I ten plan jest taki doskonałe lustro, żeby mi pokazać moje postępy do przodu. Ja zaraz będę musiała robić setka, przyjdą po mnie, więc myślałam, że wieczorem usiądziemy w hotelu moje i pogadamy. O właśnie, słucham. Hej, Tomek.
Ty byłaś na jednej setce już?
Byłam na jedno?
Na jednej, tak?
Tak.
Za chwilkę na drugą pójdziesz?
Dobrze.
Tak?
No.
Dobra.
Super. To przyjdziesz po mnie?
Tak.
Dziękuję. Zaraz wracam do Was wieczorem. Bye. Okej. Wow, mocno. Okej. Kolejne nasze <laughs> hotele, nasz dom dzisiaj. I to ja. Zmęczona. Therapeutic Mama. Zapalimy może światło. I 10:30. Dopiero wróciłam z planu i obiecałam, że nagrywam dla Was i chcę to zrobić, bo jednak jak czuję, że mam coś nagrywać, mam coś powiedzieć, mam coś podzielić się, no to jak nie robię tego, ja się i tak męczę, i tak idę spać, bo jestem zmęczona i słowo dla Was przychodzą mi przez głowę. Więc czasami jest, mimo to, że jest późno, jest łatwiej wyładować moje miłość dla Was i iść spać lżej. Więc ja chcę najpierw chwilę rozluźnić, siedzieć sama w ciszach, zaraz połączę ze sobą, umyję włosy, nie, chyba nie umyję włosy, dobra, umyję buzi i wracam do Was i opowiem o końcówka moje warsztaty o traumę, bo to było fajne bardzo. Lepiej, już lepiej. Czysta twarz, to ja, <laughs> to teraz naprawdę ja. I co ja chcę powiedzieć? To jest pierwsza rzecz. Wyobraźcie sobie, że dzisiaj przyjechałam do pracy, już zupełnie inny człowiek. Na komórkowym poziomie ja czuję tą zmianę, czuję to w mojej komórki, że jestem po prostu inna. Mniej mi burzuje, mniej napięcie w ciele. I to było oczywiste dzisiaj na planie. I powiem wam, że cały plan się zmieniało. Zupełnie inna energia dzisiaj niż było w zeszłym tygodniu. Czy to plan się zmieniało, czy ja? Czasami malujemy świat według nasze własne okulary, co mamy nałożone. I czy ten świat jest naprawdę taki czarny, czy po prostu mam takie okulary. I to coraz bardziej zaczynam zrozumieć, jakie miałam brudne, niewyczyszczone okulary przez trudne doświadczenie w przeszłości. Teraz tak, o konkrety.
Chcę wam pokazać, bez pokazywania, bo nie mogę pokazać, ale obrazować. W zeszłym tygodniu, jak byłam na planie, oni chcieli mi pomagać dużo, dużo z językiem, bo oni chcą jednak, że mój polski jest bardzo poprawny, bo chcą, że ludzie mi na pierwszy rzut na normalnej telewizji mi zaakceptują, bo mi rozumieją mnie i wiedzą, o co mi chodzi, więc są bardzo ostre i żadnego błędu nie za bardzo mogę robić. To było w zeszłym tygodniu. I nie lubię, jak ktoś mi poprawia ciągle, jak mówię, i nie zrozumiałam dlaczego. A podczas tej warsztaty zrozumiałam, że nie umiałam wyrazić się, jak byłam dzieckiem. Nie umiałam powiedzieć, że jest mi trudne, że jest mi smutno, że jest mi żal, że moja mama umarła, że nie mam koleżanki, że moje koleżanki mają matki, ja nie mam, że oni mają świeże jedzenie po szkole, a ja tego nie mam, że oni mają osoby, które idą z nimi na zakupy do szkoły, a ja tego nie mam. I nie umiałam powiedzieć, że jest mi tak przykro, że nikogo mi nie dali podpaski albo tampony, jak zaczęłam mój okres. Nie miałam. Moja babcia powiedziała, masz. Wiesz, i tego nie miałam. Po prostu tego nie miałam. I przez to ciągle się czułam jakoś gorsza, że nikogo mi nie rozumie, że nie jestem zła. Tak, mam dużo złość w sobie, jestem suka, okej, bo buntuję, ale czy możesz widzieć przez to, możesz widzieć mnie, zamiast myśleć, że jestem po prostu wredna. Ja nie jestem wredna, ja chcę, że ktoś mi widzi głębsze niż po prostu moje zachowanie. Jestem większy niż moje zachowanie, moje złe zachowanie jako dziecko. I się czułam po prostu niezrozumiana. I ja to często mam, więc jak byłam na planie i ktoś mnie nie rozumie albo mi powie, że muszę lepiej powiedzieć, muszę... I mi poprawiają, po prostu wraca ten, że jestem głupia, że nikogo mnie nie rozumie, że jestem jakoś gorsza. Wróciło do mnie takie uczucie po prostu w brzuch i tak, wiesz, napięcia i taka wewnętrzna walka, że hej, ja nie jestem głupia. To, że wy nie rozumiecie mnie, to nie znaczy, że ja jestem jakoś gorsza, że nie mam matka i to ja nie wiedziałam, o co chodzi, nie wiedziałam, dlaczego mi tak to boli, to. Ale zrozumiałam, kiedy dzisiaj przyszłam na planie i ktoś mi poprawił językowo i już mi nie burzowało w środku.
Odpuściłam. Odpuściłam to. Zrozumiałam siebie. Słyszałam, widziałam. Leżałam się, totalnie się trzęszyłam. Robimy takie ćwiczenie z nogami, że trzymamy mocno nogami i nogi zaczynają się trzęszyć i różne pamięci wychodzą do ciebie i zaczynasz widzieć rzeczy z dzieciństwa, różne obrazy, różne uczucia i to uczucie, że jestem głupia, że jestem gorsza, albo że jestem to tak, aż się spoczyłam, aż się te... I nagle przyszło moment, który po prostu <sighs> i całe ciało moje zmiękło. I przyszło do mnie taki, czy to jest prawda, że jestem gorsza? Nie, że nie miałam matka. Czy to jest prawda, że jestem gorsza? To nie jest prawda. Po prostu byłam inna. Po prostu nie miałam. To nie jest gorsze, to jest po prostu inne. I zrozumiejąc to, zrozumiałam same siebie. Już nie mam żal do siebie, że tego nie miałam, że ktoś mi nie robił zakupy, moje ciuchy. Już nie mam żal. Odpuściłam brak rozumienia siebie i odpuściłam żal. Odpuściłam frustrację, że jestem niezrozumiana na komórkowym poziomie. I pojawiając się tym razem na planie dzisiaj i ten żal, i tę frustrację już nie ma, no to nagle miałam tyle szare miejsce do działania, tyle niuanse teraz mogę się bawić, bo już nie napędzam przez złość, frustrację, złość, frustrację, czemu mnie nie rozumieją, czemu ja muszę mówić poprawnie po polsku, ten. Rozszerzyłam moje pole działania, moje uczucie. Było mi trochę wstyd na pewnym momencie. Nie lubiłam to uczucie wstyd. Było mi trochę głupio, nerwy miałam. A puściłam do siebie tyle różnych emocji, które przed warsztaty nie potrafiłam poczuć. Po prostu nie pozwoliłam sobie poczuć uczucie, strach, stres, frustrację, taki lekki nerwy, że może będzie głupio, albo że totalna otwartość, może to będzie super. I totalna otwartość, że ktoś można mi pomóc. Po prostu to jest taki wrażliwe bardzo, bardzo wrażliwe, jak jesteś totalnie otwarte i przyjmujesz różne uwagi od ludzi. To jest taki wrażliwe. I teraz jestem bardziej, bardziej wrażliwa. Potrafię się otwierać i się nie bać. Rozmawiałam z dziewczyny na planie już nie jako ja Taka zgaszona, bo nie wiem, kim jestem, nie wiem, co ja chcę powiedzieć, nie wiem, jak prowadzić, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Po prostu taka, dobra, nie jestem aż tak pewna siebie jeszcze, ale czuję się, że już tak mogłam się śmiać, mogłam, wiesz, trochę luźniej być na planie i to było tak super. Kolejna rzecz, którą zauważyłam dzisiaj po warsztacie o traumy. Podczas całej warsztaty, jak już ostatnie 10 lat, 7 lat wychodziłam przez złość, głęboki złość. Złościłam się na dzieci, do dzieci, o dzieciach, do męża. Na każdy turnus, który prowadziłam, zawsze złość powtarzała, złość, złość, jestem zła, jestem zła, mam frustrację, żal, złość, złość, złość. I to jest taki pierwszej poziomie, jeżeli chodzi o emocje. Takie totalnie nic nie czułam przez wiele lat i nagle wchodzę do takiej pierwszej ten, że jestem zła, jestem zła, że moja mama umarła, jestem zła, że nie mam rodziców, jestem zła, że nie udało mi się lepiej w życiu, jestem zła, jestem zła, dlaczego nie jestem aktorka, jestem zła. I nagle już to odpuściłam pierwszy dzień i wyszłam głębszej w sobie. I nagle odczuwałam różne nieprzyjemne emocje, które moje złość blokowało poczuć głębsze emocje. Na przykład bardzo głębokie emocje, które nienawidzę, jest uczucie zazdrość. Ja to uczucie nienawidzę. Miałam chłopak raz, który mi zdradził i ja obiecałam siebie, że w życiu nie będę zazdrosna. Nienawidzę, jak facet mi prowadzi do taki stan. Wybrałam Irka, bo on nigdy nie wprowadzi mi do taki stan, że jestem zazdrosna o jakiś kobieta. Ja też byłam zawsze zazdrosna jako dziecko do innej dziewczyny. Tak jak mówiłam, dziewczyny mieli mamę, ja tego nie miałam. I ten zazdrość, że ta koleżanka dostała stypendium do lepszej szkoły niż ja. Ta zazdrość, że ona ma lepsze ciuchy niż ja. Ten zazdrość, że ona ma fajne życie poukładane, a ja nie mam. Zazdrość, że ta kobieta lubi swoje dzieci i lubi swoje życie na Instagramie, a ja mam tak trudne. Ten zazdrość dla mnie było tak głęboko zakopane, bo tak nie chciałam to poczuć i nagle najgłębszy zazdrość, który się pojawiało, było tak, że kobieta zabierała moje miejsce na pierwszym rzędzie na ten warsztaty.
I taki zazdrość we mnie wbudziło. Każda sytuacja w życiu, w teraźniejsze życie, wtedy na warsztaty, to jest dla ciebie, to ci pokazuje, co masz nieprzepracowane. I dzięki to doświadczenie, że one siedziało w moim miejscu, wszechświat mi pokazywało kolejne warstwy, które były niewyczyszczone. I ten zazdrość, ja byłam tak zazdrośna moja siostra, że moja mama jej bardziej kocha niż mnie. I tak nienawidziłam to uczucie, że jestem mniej kochana niż moja siostra, że po prostu tak to głęboko zakopałam, że nie będę tego widzieć. Nie będę. Po prostu nie pozwolę, że ktoś mi wprowadzi do zazdrości. Ale przez to nie mogłam czuć głębszej emocji. Jeszcze było głębsze emocje, jeszcze były rzeczy, które w ogóle nie widziałam, bo nie chciałam przepracować tego zazdrość. A jak przepracowałam ten zazdrość, tańczyłam, odpuściłam to, nagle przychodziło kolejne emocje, które były przytłumione, przytłamszone tą emocji. To było emocje totalne i przerażające samotność. I ten samotność była taka dziura tutaj. I ja znam tą dziurę. Bardzo często jak rozmawiam z Irkiem i widzę, że on ma taki smutny dzień, ja czuję to w moim brzuchu. I czuję to tak głęboko, że aż dla niego jest mi tak przykro, że on jest tak smutny, że on jest tak samotny. Często mam koleżanki, które czuję z nimi taki ten smutku, ten dziurę w brzuszku. I zrozumiałam, że ja przyciągnę do siebie takie ludzie, którzy mają podobne schematy do mnie. I Irek ma bardzo podobne do mnie. My z Irkiem byliśmy razem w małżeństwie przez wiele lat, ale osobno. Ja go kocham, ja wiem, że on mnie kocha, ale jednak jest tam dystans, bo ja się bałam. I on mi pozwolił ten dystans, bo ja nie ufam ludzie. Nie umiem ufać. Nie ufam, że jak ja dopuszczam komuś do siebie, no to że oni nie umierają, nie popełniają samobójstwa i to będzie z kolei moja wina. Nie ufam, że oni będą mi lubić, że nie będą mi obgadać, bo to też miałam w dzieciństwie, że obgadała mi dziewczyny, że jestem lesbijką, że to, że jeszcze to i takie wstydliwe rzeczy słyszałam w moim dzieciństwie, że bo byłam inna, dziwna, nienormalna. <laughs> I myślę, że każdy z nas znamy ten ból z liceum, że jesteśmy inni, nienormalni. Ten samotność dla mnie było Masakryczne uczucie. To było tak trudne. To było tak przykre. Całe życie jestem samotna. Jest mi łatwiej nagrywać vlogi, bo siedzę tutaj sama w pokoju. Puszczę dla was filmy, ale nie muszę was widzieć, nie muszę wiedzieć na żywo, czy wam się podoba, czy nie. I tak jakoś zakryję za tę kamerę. I już nie chcę tak żyć. To nie jest życie. Mam dystans od dzieci, bo się boję, że oni umierają. Albo że nie będę to robić doskonale tak jak moja mama. I lepiej mieć trochę dystans do wszystkich. Ale ten dystans to tworzy taką samotność i już nie chcę tak żyć. Więc mam kilka pomysłów, żebyśmy mogli być razem. Myślę o jakiś program, że nagrywam vlogi albo coś, ale będzie publiczność, będę z wami, będzie inne kobiety, które będę robić z nimi wywiady. Coś, który muszę przełamać te kolejne barierki dla siebie, że muszę patrzeć was, kobiety, może mężczyźni, w oczach i być zrozumiana, być słuchana, być widziana i wy też. I dla mnie to już jest czas, żeby już wychodzić z tej kamery na drugiej stronie i was widzieć oczy na oczy. Na szczęście to mam na turnusie, ale to są bardzo rzadkie i to są sporadyczne i to są 15 osób i to jest super. I właśnie tam czuję, że jestem w moim żywiołem. Jestem z ludźmi, czuję się zrozumiana, czuję się, ale też przyciągnie ludzi, którzy na pewno chcą tam być, na pewno lubią mnie, bo przyjeżdżają i wydają sporo kasy, więc jestem pewna, że chcą tam być. To jest takie fajne uczucie. Ale teraz na planie już nie siedziałam sama i zjadłam swój obiad, siedziałam ze wszystkimi. Już nie poszłam do mojego pokoju i siedziałam sama i ćwiczyłam języka. Weszłam do ludzi i z nimi się uczyłam języka. I tak krok po kroku Oswajam się z tym samotności i mimo to, że ja się boję, i tak to robię. Nawet jak się boicie, to zróbcie, bo będziecie lepsi, więksi. Umiejętność i objętność. Jesteś powiększone. Jestem powiększony po tej warsztaty. Mam większe przestrzeń, taki przestrzeń w moim ciało mam większe. Czuję się, że mogę przejąć wiele różnych emocji, smutku, ale też szczęście, radość, że mogę być bardziej szczerzy z wami, się nie wstydzę już. Nie wiem, to jest fajne, to jest takie fajne uczucie, żeby po prostu czuć się w domu w swoim własnym ciałem. Więc idąc do twoje marzenia, znajdziesz swoje powołanie i ten powołanie ci tak uzupełnia, że jakbym dostała tylko moje marzenie, że mam swój program, ale ten program jest pusty, a ludzie tam, nie ma tam terapeutyczny walor na ten program, to by było smutne. A jednak kobiety przychodzą, bo znają mnie z mojego powołania, będąc z wami, terapeutyczne żywienie, terapeutyczne rozmowy z wami. I to jedno uzupełnia drugiego. I to jest taki piękny taniec, twoje marzenie i twoje powołanie. I moje powołanie mi wołało do tej warsztaty o traumę, moje powołanie, i to mi pomagało być jeszcze większa, jeszcze otwartsza do moje marzenie. I to jest ten taniec. Jeden bez drugie to jest tam jakaś pustka. Tylko pomagając ludzie, to jest też płytkie. Bo co twoje małe dziecko w sobie potrzebuje? Ta mała dziecka we mnie chce się poczuć jako gwiazda. Chce być w środku uwagi, bo tego nie miała jako dziecko. I to jest bardzo wstyd, ale mi miło. <laughs> Kocham Was bardzo. Dziękuję serdecznie, że mi słuchacie, że jesteście. I to jest dzięki Was, że ja <laughs> jestem coraz jaśniejsza. O. Pa. Dobranoc. Do następnego vlogu.